Za nami pierwszy tydzień mazowieckich ferii. Zajrzeliśmy z kamerą do placówek kulturalnych, które zorganizowały ciekawe, bezpłatne zajęcia dla dzieciaków. Do Młodzieżowego Domu Kultury i do Kamyka w Pruszkowie oraz do Miejskiego Ośrodka Kultury w Piastowie.
My jako M D E K jesteśmy placówką nieferyjną i u nas ferii po prostu nie ma, więc odbywają się regularne zajęcia stałe. Jak również zaproponowaliśmy dzieci dodatkowo z powiatu pruszkowskiego, które by chciały uczestniczyć w dodatkowych zajęciach. W znacznym stopniu są to zajęcia plastyczne. Właśnie za nami jest grupa, która realizuje zajęcia z kolażu, ale także Rada Rodziców zaproponowała dwie wycieczki edukacyjne całodzienne, więc w tym tygodniu w środę i w następną środę teraz do Płocka, w przyszłym tygodniu do Łodzi. Jest spektakl teatralny, właściwie są trzy spektakle teatralne dla dzieci najmłodszych pod tytułem Słoniątko, to Teatr Bajka. Jest także pokaz iluzjonisty oraz przyjeżdża do nas młodzieżowy teatr z Domu Kultury w Piasecznie, teatr, który nazywa się Łups, ze spektaklem Stowarzyszenie Umarłych Poetów. I tu serdecznie chciałabym zaprosić przede wszystkim młodzież, bo to jest spektakl dla młodzieży. dwudziestego drugiego lutego o godzinie osiemnastej w naszej sali kameralnej odbywa się spektakl. Grupa przyjeżdża w licznym składzie i no, zapowiada się to naprawdę bardzo ciekawie. A na zakończenie food truck pełen gofrów dla dzieci w najbliższy, w następny piątek w przyszłym tygodniu.
Dużo dzieci, dużo młodzieży korzysta z tych propozycji w okresie ferii?
Tak, nasza stała grupa oczywiście uczestniczy w zajęciach, chociaż przyznaję, że część dzieci wyjechało na ferie w różne inne miejsca Polski, więc nie ma pełnego składu, a to jest grupa dodatkowa, czterdzieści trzy osoby dodatkowo nas tutaj zaszczyca swoją obecnością.
Kadra pruszkowskiego M O K u przygotowała propozycje zajęć tematycznych, które łączy osoba patrona instytucji Aleksandra Kamińskiego.
W tysiąc dziewięćset trzecim roku urodził się Aleksander Kamiński, którego przyjaciele nazywali Kamek. I pomyślałyśmy wspólnie z panią dyrektor, żeby podczas naszych warsztatów zimowych troszeczkę poopowiadać dzieciom o Kamińskim. Może nie o samej postaci, co o wartościach, które promował, które są ponadczasowe. I żeby to było dla dzieci atrakcyjne, to jest to przygotowane w formie zabawy. Na przykład na warsztatach plastycznych mamy dwie formy. Powstaje makieta. Ta makieta, którą możemy obejrzeć tutaj obok, jest to makieta miasta. Takiego miasta, o którym marzyli Rudy, Zośka i ich pokolenie. I dzieciaki projektują budynki, place zabaw, jakieś skwery. To, co sobie wymyślą, bo projektują też rzeczy, których my się na przykład nie spodziewamy, ale generalnie w tym wszystkim staram się z nimi rozmawiać o tym, Co daje mieszkanie w wolnym mieście? Co w ogóle nam daje wolność? Tutaj z kolei dzieci przygotowują prace plastyczne. Tematem dzisiejszym jest pomaganie innym, czyli jedna jakby z takich wartości, o których najpierw porozmawialiśmy, teraz starają się to zilustrować tak jak potrafią, wykorzystując różne materiały plastyczne i z tymi pracami przejdą później do pracowni obok i tam powstanie filmik, czyli dopiszą do tego scenariusz i, i będą to kolejne kadry filmowe. Jest też wielki teleturniej, tam z kolei tematem jest przyroda, o której Kamiński wspominał jako o czymś, co jest ważne w życiu człowieka, ale też no, gdzieś tam element szkoły przetrwania, więc to, ten element też się pojawia, no ale oczywiście jesteśmy w Kamyku, czyli w Ośrodku Kultury, musi być muzyka, więc są warsztaty wokalno-instrumentalne, dzieciaki tam uczą się tekstu, uczą się zaśpiewać piosenkę. Ważne też jest to, że robią, tworzą zespół. W tym momencie uczą się jakiejś takiej pracy trochę zespołowej, a, a przy okazji wykorzystują piosenki, które no też przemy-, przemycają te, te tematy takie związane z, z wartościami, o których chcemy w tym momencie opowiedzieć. W poniedziałek na przykład pojawił się element alfabetu Morsa i, i jakiś, jakaś próba zaszyfrowania krótkiego tekstu, więc takie trochę powiedzmy poważne tematy, ale jednocześnie no, musimy pamiętać, że to są ferie, czyli przede wszystkim musi być ważny element zabawy, radości, tego, żeby no, chciały tutaj spędzić czas.
W Miejskim Ośrodku Kultury w Piastowie trafiliśmy na zajęcia, które przeniosły nas do średniowiecza. Młodzi uczestnicy między innymi mieli okazję wykazać się na treningu rycerskim i własnoręcznie stworzyć własne tarcze z herbami rodowymi.
Dzisiaj mamy wyjątkowy dzień, warsztaty rycerskie. Jak pewnie już pań, Państwo widzieli, mamy dzisiaj tarczę z kartonu i z tykty będą dzieci robiły. Już część zrobiły, teraz na dole jest turniej rycerski, na którym dzieciaki mogą wykazać się umiejętnościami generalnie średniowiecznymi. Po czym wracamy tutaj, będą dokończać tarcze, robić na nich herby i będzie jeszcze gra. W tym tygodniu jeszcze będzie trening twórczości, na którym dzieciaki mogą kreatywnie się wykazać. Do tego mamy poniedziałek, środę i piątek filmy dla wszystkich dzieci z Piastowa o godzinie jedenastej. Zapraszamy serdecznie. I jeszcze jutro będą zajęcia z ceramiki. W przyszłym tygodniu będzie już nowa grupa od godziny jedenastej do godziny tak średnio piętnastej są zajęcia. Możemy przyjąć tylko dwadzieścia dzieci na jeden tydzień, łącznie czterdzieści. Zajęcia były przygotowane dla dzieciaków wszystkich z Piastowa, ze, szkol-, ze szkół piastowskich. Warsztaty górskie będą. Pani będzie pokazywała, co zakładać generalnie w góry, żeby się nic złego nie stało.
A w kolejnym tygodniu zajrzymy z kamerą między innymi na ferie na sportowo, muzealnie oraz bibliotecznie.